8 kwietnia rozpocznie się strajk w augustowskich szkołach. O zdanie na ten temat zapytaliśmy się mieszkańców naszego miasta.
No dobrze by było, żeby trochę więcej zarabiali, no tylko tyle powiem, wiem. No to nie jest lekka praca, wiadomo, trzeba cały czas się użerać z uczniami, nie? A czasy się zmieniły, kiedyś to nauczyciel był kimś, a teraz, no cóż, no. Teraz dzieci mają więcej praw od nauczycieli, ale im, no, uważam, że się należy, tak się należy im trochę podnieść, bo może za mało naprawdę zarabiają.
Stare komuchy będą tylko strajkować, a nie Polacy, bo Polacy to by nie strajkowali, to wszystko komuna robi dzisiaj. To stari komuniści tam siedzą i oni tym rządzą. Ich trzeba pognać z tego, a nie oni mają strajkować. Czemu przez 8 lat nie strajkowali, jak PO z PSL-em rządzili, tylko teraz im się zachciało strajkować.
No na pewno niektórzy z jednej strony mają rację, ale wiadomo, no wszystkim też na pewno za duże też podwyżki chcą od razu, tak? Na pewno jakieś tam stopniowe, no na pewno należą się.
Jak pani...
Ale sądzę, że po prostu za dużo żądają jednorazowo. Nie, to jest za duża, uważam, kwota 1000 zł.
No z tego co wiem, bądź się orientuję, to po prostu przez to może nie odbyć, no, nie mogą odbyć się po prostu te egzaminy właśnie. I dzieci na tym mogą ucierpieć, nie?
Wie pan co, mnie to nie dotyczy w tym momencie, więc mnie jest bez różnicy. No domagają się swojego i tyle, no jak każdy, moim zdaniem, tak?
A uważa pani...
Uważam, no strajk, wiadomo, nie zarabiają dużo, no ale tam takie rygorystyczne są wręcz postulaty niektóre, że tam dzieci nie będą zdawały czy coś tam, prawda, do następnych klas. To mi się wydaje, że to za ostro trochę.